Cześć, jestem Przemek i witam Cię na swoim kanale. Nagrywam tu filmy wideo, które są poświęcone tematyce sportu. Jestem aktywnym sportowcem, rekreacyjnie uprawiającym akrobatykę oraz trekking. Stąd wykorzystuję moją wiedzę, planując swoje treningi. Poza tym zawodowo związany jestem z ochroną zdrowia. Dzielę się zdobytymi przeze mnie informacjami, które wynikają z lektur aktualnych badań naukowych przeplecionych moimi własnymi doświadczeniami, by dostarczyć Wam przydatnych informacji, czasem ciekawostek okołosportowych i odpowiedzieć na pytania, które Was nurtowały, ale nigdzie nie znaleźliście konkretnej odpowiedzi. A wszystko po to, by promować wysiłek fizyczny jako część zdrowego stylu życia. Czy uprawianie boksu, tudzież innego sportu kontaktowego, szczególnie bez zabezpieczenia głowy, może w dłuższym terminie wpłynąć na funkcjonowanie intelektualne człowieka? W społeczeństwie funkcjonuje obraz boksera zawadiaki, chwiejnego emocjonalnie i skłonnego do konfrontacji. Część z osób uprawiających na przykład sporty walki po latach ma mniej lub bardziej nasilone objawy neurologiczne i zachowuje się w takim ogólnym mniemaniu jak osoba dotknięta chorobą Alzheimera. Przypadłość ta została pierwszy raz opisana w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku przez badacza doktora Harrisona jako Punch Drunk Syndrome i potocznie ochrzczona barwnym mianem obłędu bokserskiego. Bywa też nazywana otępieniem bokserskim, a oficjalnie nazywa się ją encefalopatią bokserską lub z angielskiego Chronic Traumatic Encephalopathy. Znanymi sportowcami, którzy doświadczyli C T E, to między innymi Owen Thomas, Ryan Friel, Nathan Styles czy Chris Benoit. Nieprzypadkowo część z wymienionych zawodników wcale nie było bokserami, a na przykład rugbystami. Wszak schorzenie to powstaje u atletów uprawiających sporty kontaktowe, co wiąże się z reguły z częstszymi urazami, także okolic głowy. Nie jest natomiast pewne, czy Muhammad Ali Nie jest natomiast pewne, czy Muhammad Ali choruje akurat na tę chorobę, gdyż według oficjalnych informacji cierpi po prostu na chorobę Parkinsona. Objawy rozpoczynają się stopniowo i początkowo obejmują subtelne odchylenia, jak zmiany nastroju, drażliwość, huśtawki emocjonalne, impulsywność, nieprzemyślane zachowania, a także megalomanię. Czasami pojawia się też depresja ze spadkiem napędu i motywacji do działania, znacznym pogorszeniem samopoczucia. Obecne są też bóle głowy, spadek uważności, nieumiejętność skoncentrowania się, pogorszenie w zakresie pamięci krótkotrwałej oraz długotrwałej. Już w tej początkowej fazie choroby mogą ujawniać się dyskretne objawy neurologiczne jak drżenia zamiarowe czy zaburzenia koordynacji psychoruchowej. Osoby dotknięte tą chorobą mogą też prezentować tendencje samobójcze, co jest wyrazem ich rozchwiania emocjonalnego.
W kolejnym etapie choroby nasilają się zaburzenia funkcji poznawczych, do których mogą dołączyć się objawy zespołu Parkinsona, czyli sztywność mięśniowa, spowolnienie ruchowe i charakterystyczne drżenia, a także symptomy stricte psychiatryczne, paranoiczna podejrzliwość, urojenia czy skłonność do wiary w teorie spiskowe. Do tego wszystkiego mogą się ujawniać zaburzenia pod postacią zespołu tak zwanego płata czołowego, zanik inicjatywy, spontaniczności, deficytu uwagi, a także bezwolność i brak zainteresowania przyszłością. Ostatecznym stadium choroby jest zaawansowane otępienie przypominające chorobę Alzheimera. Choroba w pełni rozwija się kilkanaście lat od rozpoczęcia kariery, chociaż tak naprawdę indywidualnie pewne objawy mogą pojawiać się dużo wcześniej. Podstawą patofizjologiczną tej choroby są powtarzalne, małe urazy głowy w trakcie silniejszych uderzeń lub mocnych ruchów skrętnych na mózg, zamknięty nomen omen w puszce, jaką jest czaszka, oddziałują siły, z których część jest amortyzowana, ale nie całkowicie, przez płyn mózgowo-rdzeniowy. Jednak w wielu przypadkach dochodzi przynajmniej do wstrząśnienia mózgu, który jest najłagodniejszą formą urazu wewnątrzczaszkowego. W trakcie wstrząśnienia mózgu dochodzi do odchyleń w metabolizmie komórek nerwowych. Nie do końca jest jasne, czy taki uraz pozostawia też jakieś strukturalne zmiany. W przebiegu wstrząśnienia mózgu pojawiają się owszem objawy, są to mimo wszystko dość łagodne symptomy jak bóle głowy, zawroty i nudności połączone z wymiotami, czy krótkotrwała, do godziny czasu, utrata przytomności. Wycofują się one samoistnie. Zawodnik może doświadczać też bardziej drastycznych niż samo wstrząśnienie mózgu urazów głowy. Niemniej powtarzane urazy głowy prowadzą do pojawienia się trwałych zmian w obrębie mózgu. Tak jak wcześniej powiedziałem, przebieg schorzenia jest bardzo powolny. Na poziomie molekularnym C T E przypomina nieco chorobę Alzheimera. Zalicza się ją do grupy tak zwanych tauopatii, czyli chorób, w których dochodzi do nieprawidłowości białka tau. Do tej właśnie grupy zalicza się też chorobę Alzheimera. Istnieją przesłanki naukowe mówiące o tym, że predyspozycje genetyczne stojące za rozwojem choroby Alzheimera mogą też powodować lub przyspieszać rozwój otępienia bokserskiego. Mowa o obecności jednej z izoform apolipoprotein E. Encefalopatię pourazową diagnozuje się poprzez badania obrazowe, takie jak tomografia komputerowa czy rezonans magnetyczny mózgu. Widać w nich zaniki warstwy korowej mózgu ze szczególnym uwzględnieniem płatów czołowych i skroniowych. Chorobę diagnozuje się też na podstawie objawów i przeszłości sportowej pacjenta. Tutaj może mała ciekawostka. Tak naprawdę pewne rozpoznanie tak zwanego otępienia bokserskiego można postawić dopiero po śmierci pacjenta na podstawie badania sekcyjnego. Wcześniejsza diagnoza za życia to tak naprawdę diagnoza wstępna, o z reguły dużym stopniu prawdopodobieństwa. Podobna zasada obowiązuje także przy diagnozowaniu innych otępień, na przykład właśnie choroby Alzheimera.
Nie oznacza to też, że każdemu pacjentowi wykonuje się sekcję. Z reguły poprzestaje się na diagnozie postawionej na podstawie objawów. Według dostępnych danych na tę przypadłość może chorować nawet trzydzieści procent byłych czynnych sportowców uprawiających dyscypliny kontaktowe. Tak naprawdę leczenie tej choroby pozostaje jedynie objawowe, a jedyną skuteczną formą prewencji jest po prostu stosowanie osłony głowy. W kwestii poruszanego tematu, a także w kontekście ogólnie sportów kontaktowych. Napiszcie to w komentarzu.